Witam wszystkich serdecznie, ja nazywam się Emil, to jest kanał EmStarCraft, a to jest kolejna dawka i porcja i kawałek StarCrafta. Po prawej stronie u góry Millennium Stephano, potwór z Francji, po prostu to, co Stephano odstawia, to jest po prostu ach, och, ich. I najfajniejsze z tego wszystkiego jest to, że postanowił przedłużyć karierę swojego jako progamer jeszcze o rok. Miał przez rok tylko grać, żeby zarobić na studia itp., no ale chyba mu się to wszystko opłaca, bo postanowił jeszcze rok grać po lewej stronie. Natomiast jest Slayer z Cela. Nie, proszę Państwa, te kolory są chyba nie tak, jak powinny być. O, już jest dobrze. To jest MMA. To jest MMA, to jest terran, tylko gra tutaj na koncie innego gracza. Good luck, have fun, MMA. No właśnie, good luck, have fun. Stephano często używa tajnika albo imię pisze. IPL League 4 po raz kolejny. Myślę, że w tym tygodniu tylko będę replaye stąd nagrywał. Obiecałem sobie w duchu jeden meczyk dziennie nagrywać, albo inaczej, jeden meczyk dziennie wam wysyłać na YouTube'a, żebyście mieli codziennie coś do obejrzenia do kolacji, śniadania, podwieczorku, czy też brunchu, lunchu, albo po prostu jak o trzeciej w nocy wam się nudzi, to możecie coś sobie pooglądać. No i co nam tutaj MMA kombinuje? Baraki u dołu podjedzie, zeskautuje tutaj zerg i nic ciekawego nie zobaczy. Nie zobaczy żadnych baraków, może wpaść, może być przerażony i będzie szukał. O, już zeskautował, jednak nie. Jednak Millennium Stephano troszeczkę tutaj na boczek podjechał, zobaczył, że jest SCV-ka, będzie teraz ją gryzł i lać ją tutaj należy oczywiście. Czy da radę się utrzymać? Chyba nie, tylko musi teraz dobrze ganiać. A może da radę? I znowu ziewam. Co jest z moim głupim ziewaniem? Zawsze jak zaczynam nagrywać filmiki, to zaczynam jakoś takie ziewy są dziwne. Jest oczywiście Fast Expand ze strony Stephano, standardowy standard ponad wszelkiego rodzaju standardy. To się nie zmienia na Terrana, zawsze robi się Fast Expa. To się nigdy chyba nie zmienia, no chyba że się robi Six Poola, <laughs> ale to się w ogóle nie zdarza, żeby się robiło na Terrana Six Poola. Na Protossa Six Pool wypada czasami na Terranów, zapomnijcie o tym. Nie ma mocnych. Jest spawning pool, jest pierwszy ekstraktor, więc gaz dosyć wcześnie tutaj będzie ze strony tego francuskiego gracza, który swoją drogą przyjaźni się bardzo dobrze z Maną. To są dobrzy przyjaciele, z tego co słyszałem, często ze sobą rozmawiają na Battle.necie, a może by się byłoby fajniejsze, jakby ja bym się ucieszył, gdyby na przykład Stephano chciał odwiedzić Polskę, wpadając kiedyś do Many. Jest wielki Space Shark, all hail the Space Shark, zawsze trzeba tutaj złożyć pokłony, tu nie ma innego wyjścia. Jest też jeden Rax Expand ze strony MMA i mnie to zawsze przeraża, jak widzę szybką ekspansję ze strony Terrana na Zerga. Ja bym w życiu czegoś takiego nie zrobił, po prostu nie mam na to nerw, ale to jest dobra strategia, jeżeli się wie, że przeciwnik będzie chciał ekspować i wie, że się zaekspował. I poza tym mapa też jest o tyle fajna, że łatwo ten czołg tutaj zablokować, to nie ma wielkich problemów, właśnie jeden bunkier, mogą podlecieć gdzieś tutaj baraki, przyblokują szybko i naprawdę nie ma czym się przejmować. Za chwilę polowanie na to był czerwony kolor? Nie, to na niebieskiego Overlorda się zakończy. Czy Overlord przeżyje? A, udało mu się!
Nie udało mu się. Udało mu się. Słuchajcie, teraz w tej z powrotem. No, albo da radę, albo nie. Dał radę, to było idealne miejsce. Wróć się, stój. Prr, Stephano. Psst, do tyłu, do tyłu, do tyłu. O, tu, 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 stój i się nie ruszaj. Dobra, udało się. Właśnie takie polowanie na overlordy jest bardzo opłacalne. Czasami można złapać pierwszego overlorda. Jak się to uda, no to jest świetnie. Zerg jest przyblokowany na samym początku i dla niego to nie jest sytuacja, w której chciałby się zdobyć. Tutaj no, ten overlord mógłby podlecieć moim zdaniem troszeczkę bardziej na bok. Ciut więcej widać, co się tutaj kombinuje, ale to też nie jest oczywiście złe miejsce, chyba że Stephano właśnie się zorientował i poleci, gdzieś rozstawi overlordy. Mapa jest o tyle fajna dla jednej i drugiej strony, że tak, fajna. Zerg musi tutaj uważać na mutaliski, którymi chce latać, bo może bardzo łatwo tutaj wpaść w zasadzkę, bo nie ma gdzie tutaj uciec. Jeżeli już wleci, to tylko do tyłu, a jeżeli terran dobrze podbiegnie, będzie tutaj działka, a podbiegnie z tą stroną marinesami, no to armia jest złapana. Natomiast jeżeli chodzi o Zerga, on musi uważać na te dropy, dlatego rozstawia dobrze overlordy i będzie w stanie przypilnować, czy jakiś drop się zbliża wcześniej, niż to zwykle wypada, no i może się wybronić. Jest Roach Warren ze strony Stephano, ten jeden Spine Crawler na początku na wszelki wypadek, gdyby jakieś miał tutaj zaatakować wcześniejsze siły, ale nic na to się oczywiście nie wskazuje. No i MMA tradycyjny wall-in tutaj już u dołu, żeby nic nie mogło wbiec do środka. Bardzo dobrze to wszystko wygląda. Tak standardowo to na razie wygląda. Czy coś ponad standard? Roache biegną sobie już na dół, tam pokazać się, poharasować trochę. 12 lingów, więc pierwszy taki push. Stephano już się szykuje. Pytanie jest takie, co on będzie chciał tutaj zrobić, bo lingi, no, dorwą się do bunkra, ale nie dadzą rady go otoczyć. SCV-ki podbiegną, będą to wszystko naprawiać. Tak naprawdę, wow, dużo tych lingów, 22 lingi, 8 minuta w tym momencie jest, 2 heliony będą chciały wjechać, tu jednak czeka Spine, czeka parę lingów, mają speeda, mają już speeda, jeden strzał te idealne, no i chyba nie ma pojęcia najlepszego, co się będzie teraz działo. Roache przede wszystkim muszą zniszczyć jakieś możliwość, no, heliony właśnie teraz będą przypalać. Nie jestem pewien, czy Stephano da radę się przebić, nie da się rady przebić. Tu jeszcze heliony złapane. No i Stephano powinien sobie to chyba odpuścić, bo nie jestem pewien, czy da radę się przebić przez tego wallina. Lingi nie będą robiły większych szkód, bo będą heliony, które pięknie to będą przypalać. Roache nie będą w stanie atakować natomiast tych helionów. No i tu będzie duży problem, żeby się przez to przebić. Jakieś Baneling Bust, owszem, by się przydał, no ale nie wiem, to po prostu jest zbyt duże ryzyko moim zdaniem. Stephano może jeszcze tutaj tylko poudawać, że będzie atakował. Fajnie ukryły się marudery w środku, większy zasięg jest. No i co on teraz wykombinuje? Ma w drodze kolejną ekspansję, po prostu chce trzymać taką presję na przeciwniku. Kolejne bunkry z tyłu ustawione na wszelki wypadek, gdyby Bane Bust to rozwalił, trzeba szybko się wycofywać do bunkrów. To też jest dobra decyzja ze strony MMA, to jest świetne, po prostu no, defensywne, ale lepiej czasami wydać trochę więcej tych minerałów i przeżyć, niż po prostu być chciwym i skończy się to dla nas tragikomicznie. Maruder u góry czeka, jest Stimpack, już się kończy robić. Wyskoczyły chyba te jakieś jednostki. Co jest natomiast u Protosa, u Terana naszego, tudzież ich Terana. Mamy Starport, 3 medivaki cały czas tutaj produkują się, czy dwa się produkują, za chwilę wyskoczy kolejne, no i będzie się taką zwykłą kulką podchodzić MMA, to no jest zawsze takie ryzyko, bo jeden fungal na twarz i kulka nie ma co robić. Queen już podchodzi, akurat dojdzie na czas. Trochę mało creepu moim zdaniem ze strony Stephano, dopiero chyba tutaj pierwszy creep tumor posadzony, ale miał nadzieję skończyć to wcześniej, miał nadzieję, że nie będzie takiego wallina, no i już MMA szykuje się do ataku. Myślę, że będzie próbował MMA robić jakieś dropy, mniej więcej, no zauważę, jest haczerka, będzie się tutaj atakować, ale dropy byłyby o tyle fajne, gdyby dał radę jakoś tutaj gdzieś podejść i po prostu wrzucać tą armię do góry, ale to będzie problem, to naprawdę będzie z tym wszystkim problem. Jeden medivac, dwa medivaki, no tutaj nie uratują go. Stephano się już zbiera, co on tam ma? Maler, Malingi, ma Roache w produkcji, plus jeden do ataku, plus jeden do obrony. No i teraz trzeba tylko dobrze zaatakować, z przodu były Maruder, próbuje złapać przeciwnika, czy da radę, otoczył go? Nie dał rady go otoczyć, Helionów za dużo nie było, teraz same Roache zostały, Roache sobie nie poradzą w tym wszystkim z taką ilością Maruderów, czy sobie poradzą? No i dwa Medivaki teraz to wystarczy, że będą bronić, trzeba dobrze rozstawić tą armię, jedna i druga strona obrywa, ale chyba jednak gorzej na tym wszystkim wychodzi. Właśnie, czy gorzej nie wychodzi na tym wszystkim MMA, tylko problem był taki, że on, a teraz będzie dropował, to jest fajne, że jemu nowej jednostki nie podchodziły, gdyby była taka armia jak teraz, wygrał, ale o tutaj trzeba uważać na Lingusie, bo Lingi właśnie podchodzą, one się tutaj z chęcią pobawiły z każdym, kto zejdzie sobie na dół, ale w dobrym miejscu może tak na poważnie MMA dropować te jednostki, na przykład tutaj gdzieś rzucić coś, gdyby dał radę, gdyby był marudery, byłoby fajnie, gdyby mógł tylko tego marudera rzucić właśnie gdzieś tutaj, potem Marinesy, to byłoby co innego. Trzyma armię przeciwnika teraz zamkniętą. Kolejny medivac leci, ale tu jest Ling, który to dokładnie wypatrzy. Już +1 do obrony jest, +1 do ataku również. Jest Infestation Pit. No tu trzeba teraz tego Linga zabić. Więc niedługo zobaczymy infestory. Czy to wszystko wystarczy? Jest nawet Siege Tank, ale widzę, że jeszcze bez technologii. Dopiero technologia jest w drodze. O tak. No i czy będą dropy z dwóch stron? To jeszcze czekasz, przeciwnik coś wykombinuje. Widzimy, że teraz Stephano musi uważać. Ma armię podzieloną na trzy części i z każdej chce się po prostu tutaj wybronić, gdyby miał być jakiś drop. Jeden Stimpack podbiega teraz jak szalony, pach, prosto w Spine Crawlera wpadł, ale Spine Crawler no, nie zostanie zabity w międzyczasie, jakiś atak tutaj z tej strony. Ja tu widziałem Medivaka wcześniej, jest Medivac od tyłu i zostanie wyładowane to wszystko, ale lingi podbiegły bardzo ładnie. Stephano nie daje się zharasować, nie ma tutaj po prostu jak podejść. Z której strony MMA i królowa jeszcze tutaj atakuje. Zobaczmy, jak to tutaj dalej się szykuje. No kolejne jest przyblokowany w tym momencie Terran Supply Block, nie może nic robić w drodze, jest Pattern Glance, 14 lingów, no i haczerka gdzieś jest.
Jest haczerka, jest makrohacza. Pytanie jest takie, co Stephano będzie chciał dalej robić? Czy będzie chciał przechodzić w ulty, nie w jakie ultrale, jak chciałem powiedzieć, czy będzie chciał przechodzić w Broodlordy, to jest dobre pytanie. No potem Glance, czy będzie chciał po prostu tymi swoimi lingami, lingi, roache, infestory, tym będzie chciał wykończyć przeciwnika. Ma dosyć, jest już w drodze HF, więc jeżeli Spire się zaraz pojawi, no to wiadomo, że będą Broodlordy, bo Broodlordy też tutaj byłyby fajne. Widzimy, że jest +1 do ataku dla tych dziabiących. Pamiętajmy, że jest Spire, Broodlingi zadają, to są jednostki dziabiące, naziemne, melee atak. Ale tu by się Fungal przydał. Ogólnie rzecz biorąc, może mieć jeszcze dosyć dużo problemów, ale zmniejszymy tutaj, nie pokazujmy tego wszystkiego. Może mieć trochę problemów tej Proto-Terran w momencie, w którym będą Broodlordy. No bo co on tutaj może ciekawego wykombinować na to wszystko? Marinesy, czołgi to nie jest dobra kontra na to, co się dzieje. Gdzieś tutaj się wrócił Stephano. Widzimy, że zero harasu z jednej i z drugiej strony. Były tutaj próby, podchodził jeden, podchodził drugi. Mamy już 15 minutę gry, minęła i teraz pytanie jest takie, czy te ekspansje się utrzymają. Bardzo często na tej mapie widziałem, że Stephano, jeżeli przyjmuje kolejne ekspansje poza tą trójką, to są od razu dwie na raz. Dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że może sobie na to pozwolić, to kasę ma, jeżeli jedna ekspansja zostanie zaatakowana, zniszczona, druga się jeszcze trzyma i ma szansę, wie, że ta druga będzie bezpieczna w tym czasie. Może coś... O, fangale na twarz, ale będzie piękne będą te fangale. Jest jeden i jeszcze tutaj jeden wystarczy i po zabawie żegnamy Marinesów. A wiecie, jaka jest najlepsza kontra na Fangale? Zaraz wam powiem, najlepsza kontra na Fangale grając Terranem to jest 16 Marinesów i 16 Medivaków, nic z tego nie ruszy. Ten drop też się oczywiście nie uda, więc MMA nie jest w stanie tutaj zrobić większej krzywdy Zergowi z Francji. No trzyma się on bardzo ładnie, no co jest, Roach podbiegnie, to jest walka, plus 2 do obrony, myślałem, że plus, a do ataku nic, da radę go zabić, czy padnie Roach? No, kończy się energia na Medivaku? Nie, energia się ładnie trzyma, tu by się jeszcze ktoś przydał, bo Roach sam nie da rady długo pójść, skończy mu się po prostu ślina. Linki ganiają marudery, może dadzą radę coś złapać tutaj, oj, cała armia złapana, dobry pomysł, ucieczka teraz jak najdalej się tylko da, no dosyć mocny push ze strony MMA, to może być problem teraz dla Zerga, ekspansja może zostać zniszczona i na to się właśnie zapowiada, czy da radę ją wybronić, czy też nie, czołgi już rozstawione, lingi podbiegły, nie, lepiej się ewakuować, nie dałby rady nic tutaj zrobić, ależ teraz ostrzał jest paskudny. Jedna ekspansja padła, o proszę bardzo, jeszcze był drop w międzyczasie, ale zero zabitych jednostek, była próba dropu, zdropowania przynajmniej.
Czy spróbuję zaryzykować i wejść pod te kamienie? To jest bardzo dobre pytanie, to jest naprawdę duże ryzyko, z tego względu, że tutaj fangale mogą łapać tą armię zbyt łatwo. No i co teraz? Był jeden skan, czołgi rozstawione, ostrzeliwują teraz Spine Crawlera. Jak dalej to wszystko się rozegra, podbiega lewą stroną, będzie chciał tutaj bronić ekspansji, bo podejrzewa, że będzie jakiś atak. No i na to się właśnie szykuje i będziemy mieli w końcu tego dropa. Jednak Medivac jak podleci, od razu zostanie zabity. Tu Fungal na twarz został rzucony, walka na dwóch frontach się teraz dzieje. Jak tam ten drop? Nieudany. No i ucieczka w koło, trzeba biegać, bo w koło jest wesoło. Czołgi rozstawione, 38 lingów, zaraz Broodlordy też powinniśmy niedługo zobaczyć. No i znowu MMA ma problemy, nie jest w stanie ugryźć po prostu tutaj w żaden sposób tego zerga. No nie może, próbuje z której strony go dziabnąć, nie daje rady. Jeszcze tutaj ładny ten drop tej z powrotem, w tej z powrotem się przegania z przeciwnikiem. Ale właśnie jeszcze, o, zaraz będziemy mieli fangale. Jest już jeden fungal, więc już jest po zabawie. Czy trzeba tutaj rzucić infested terran? No paru by się przydało, to by się rozwaliło Medivaka, ale jak widzimy, Stephano jest wymaksowany, 200 na 200, upgrade'y potężne, 2-2 już jest dla jednostek dziabiących, w tym oczywiście dla Broodlordów. Mamy plus 3 do obrony, jest Adrenal Glance w pełne, po prostu tutaj maksymalne upgrade'y w drodze, jak się tylko da. Czy da radę to wybronić w jakiś sposób Terran? Terran potrzebuje przede wszystkim, oj, teraz w złym miejscu walczył Stephano, no wysyła naprzód Broodlordy, jeden tutaj Broodlord sprawdza, co jeden koruptor sprawdza, co się dzieje, złapane wszystko, co się da, no i będziemy mieli wymianę baz, na to by wszystko się szykowało, że MMA będzie chciał tutaj zaatakować, zniszczyć ekspansję. Czy się wycofa w tym momencie Stephano? No właśnie, on nie chce pozwolić, o, ale mamy mega dropa! Ależ! W pięknym miejscu się schował teraz atak z dwóch stron. No czyżby nawet jeden czołg się tutaj schował, nie ma możliwości podejścia pod tą armię. I jak to wyjdzie, lingi tutaj podchodzą, no ta armia oczywiście jest skazana na śmierć, ale co z drugiej strony, czy da radę? MMA zniszczy ekspansję, Haczerka za chwilę padnie, tak też jest. Haczerka zniszczona, no i Stephano oberwał, zmuszona jego armia do ucieczki. Stephano jest na dwóch bazach, jeszcze tutaj był podwójny, no po prostu rzeźnia, już nawet nie wiem, co o tym powiedzieć. To było grzecznie, nagle 7 jednostek zabitych, no i dochód, zobaczcie, teraz do Zergowi spadł. No i o to chodziło, zabić ekonomię Zerga, a potem spróbować zabić jego armię. Jeszcze paru marinesów stoi, próbuje koruptory zniszczyć. Co jest ważne, Spire się utrzymał podwójny, jest Spire, jest Greater Spire, upgrade są teraz potrzebne. No gdyby nie zrobił tego w tym momencie MMA, to miałby przerąbane, a tak jeszcze ma trochę szans na cokolwiek, kupił sobie czasu, żeby nowe wikingi mieć, żeby stworzyć mocniejszą armię. Kolejne Command Center stawiane zapewne się zmienią niedługo w orbitale, no to już może zapomnieć, że cokolwiek z tym zrobi.
No jak powiedziałem, stracone ekspansje trochę kosztują teraz Zerga. 1500 minerałów do 660. Jeszcze ucieka ten Command Center i pięknie tutaj wychodzi. Mamy tory, one się przydadzą na te Broodlordy. No Koreańczyk bardzo ładnie może grać. Jeden Siege Tank już rozstawiony. Czy spróbuje atakować ekspansję, czy też nie? Jest tu ekspansja Stephano. Miał szczęście, że ją postawił na czas, bo by teraz naprawdę miał problemy z wydobyciem. Jeszcze wydobycie na odległość w tym momencie trwa. Nie może teraz Zerg za bardzo zaatakować, ma dużo lingów, ale co one zrobił na te wszystkie rozstawione czołgi? Ten po prostu, te dwa dropy były świetne. Owszem, tutaj cała ta armia zginęła, ale co się udało? Udało się pozbyć tej haczerki. Mógł jeszcze chyba tak na siłę zostawić na chwilę tej MMA paru marinesów, żeby spróbowali rozwalić trochę dronek. No i teraz trzeba złapać przeciwnika, już tutaj krążą. Już podchodzą, uwaga na te koruptory, one będą bezproblemowo niszczyły wikingi, dlatego tory są potrzebne, żeby one tory mają za zadanie zneutralizować w jakiś sposób tutaj Broodlordy, no ale widzimy, że masa lingów podbiega, wieżyczki są postawione, jakby ktoś chciał tutaj podlecieć za blisko, będzie mieli Command Center zmieniający, już się zmienia w fortecę, no i atak teraz z dwóch stron, MMA dzieli swoją armię, to może być ryzyko dosyć duże, ale jeżeli da radę zniszczyć tamtą ekspansję, a wszystko zapowiada się na to, że da radę, no to wtedy będzie znowu jakiś problem ze strony, ale uwaga, teraz lingi podbiegają, co za masakra, co się tutaj dzieje? Fangale na twarz rzucone, czołgi jednak są rozstawione, dają radę wytrzymać to, co podbiegło, aż mi komputer ściął. To się nie zdarza, chyba mam za dużo wirusów. No i teraz ekspansja po raz kolejny atakowana, czy da radę ją zniszczyć? Lingi podbiegają, próbuje się tutaj wycofać Stephano, próbuje jakoś wybronić. Jeszcze parę strzałów i ekspansja zostanie zniszczona, tak też jest. Udało się, expa zniszczona, tu się na razie jeszcze trzyma, no ale co jest ważne dla MMA, utrzymał swoją ekspansję 72 do 53, ilość robotników, dochód większy jest teraz dla Zerga. Zerg ma problem, bo musi biegać jak szalony, tutaj jest ekspansja, która za chwilę zostanie zaatakowana, będzie się trzymał w takim wypadku Stephano tylko na jednej bazie, wrócił lingami w jedno miejsce, no i ekspansja za chwilę zostanie zaatakowana, czy już przeczuwa, że jednak będzie lipa, przeczuwa lipę. Fangale rzucane na wikingi, no i tutaj Broodlordy były, są jeszcze jakieś Broodlordy? Broodlordy będą miały teraz wolną drogę, żeby podejść, no armia teraz Terrana nie jest zbyt duża, 108 do 130, różnica dosyć duża, kolejny drop, próba tutaj zniszczenia ekonomii, no próbuje walczyć jeszcze MMA, ale nie daje rady, no chce ekonomicznie zabić przeciwnika, to jest prawda. W bezpośrednim starciu nie da rady nic zrobić, wybicie go ekonomicznie pozwoli mu po prostu no, stracić raz tą armię, a Zerg nie będzie miał możliwości jej odbudowania. I to jest główny master plan, czy ekspansja padnie, jeszcze podbiega MMA, próbuje za wszelką cenę ją zniszczyć, to gdzie Stephano pobiegł? Oj, nie tam, gdzie trzeba i ekspansja padnie, czy się utrzyma jeszcze? Ach!
Ja nie wierzę w to. 1 HP. 1 HP na haczerce i to może być różnica. Bardzo duża. O mój Boże, 1 HP. A w międzyczasie mieliśmy Marinesów podbiegających i zabijających królową. Ale naprawdę 1 HP. Jakżeż dużo szczęścia miał w tym momencie Stephano. To jeszcze fajnie się gania Marinesami. Roache dobrze obrywają, no ten czołg już długo nie pożyje. Marinesy na 3-3 to są bardzo mocne, ale Lingi na 3-2. Planetary Fortress będzie, nie zapowiada się na to. Ależ tu brakuje mało, no jeden drop, jeden drop. Marinesy podbiegły, zobaczyły i się zastanawiają, ty, idziemy, no ja nie wiem, ja się za dobrze nie czuję, mam kaca po ostatniej walce. Jak wygląda dochód? Cały czas lepszy dla Terrana, Terran z lepszym dochodem się ładnie trzyma. Marudery, myślałem, że będą chciały pójść, tutaj mogłyby pójść na Stimpacku, spróbować zaatakować tą haczerkę, ona padnie. Padnie, potrzebna jest tylko jedna salwa na Stimpacku, podbiec i to zniszczyć. Trzyma teraz Stephano całą armię przy haczerce, wie, że tylko tu wydobywa minerały. Już rusza, będzie chciał atakować ekspansję, zostanie oczywiście zniszczona, dronki się zakopują, jeden skan wystarczy. No i teraz marudery ruszają do ataku, Stephano za chwilę zostanie bez wydobycia, bez jakiegokolwiek dochodu najprawdopodobniej. Gdzie jest ten Stimpack? Dawać tego Steama. No dawaj Steama, no jest Steam, ekspansja padła. No i dochód właśnie zmalał tragicznie dla Zerga, no a Koreańczyk sobie pięknie radzi MMA z tym wszystkim, nie poddaje się, Wikingi tutaj będą teraz krążyć, trzeba pozbyć się Broodlordów przede wszystkim, ale to może być problem, bo się widzimy, jak armia złożyła w jedną część, nawet jeżeli ta ekspansja padnie, co dalej? Wymiana baz, na to może wszystko wskazywać, jeszcze to jest naprawa tego Planetary Fortress, 53 zabite jednostki, wielki ostrzał, nie może tego ugryźć, po prostu Stephano nie jest w stanie tego wszystkiego ugryźć. Naprawiana jest cały czas Planetary Fortress, czy padnie? Jeszcze się utrzyma, nie padnie, więc widzimy, ile już tu zabitych jednostek. W większości są oczywiście chyba Broodlingi, jeżeli się nie mylę, ale mimo wszystko ładnie w międzyczasie, jak widzieliśmy, Marine King wpada sobie tutaj bez problemu do bazy, rozwala, to już będzie GG, tu nie ma żadnych szans dla Stephano. Terran zagrał idealnie. Jak mówicie, że nie można grać na Broodlordy, Infestory i Lingi, no to zobaczcie, jak się gra przeciwko najlepszemu, który coś takiego ma. Jeden piękny, dwa dropy, po prostu rozwalić mu ekonomię i nie pozwolić przeżyć. No i mały oddział ledwo trzymający się już wpada, Spire niszczony, za chwilę Greater Spire zapewne oberwie, jeszcze Infestory się tutaj znalazło, Fangale są, stracił może tutaj swoją ekspansję MMA, ale się tym nie przejmuje, bo za chwilę wyląduje kolejną bazą, a dochód Stephano nie istnieje, jest wirtualny, 112 gazu, 120 na minutę. Jeżeli on w tym momencie nie zrobi czegoś bardzo głupiego i mówiąc on, mam na myśli Terrana, to nie może tego przegrać. Po prostu nie widzę szans tutaj ganianie się w koło, już kiedyś to widziałem.
Po prostu bazy muszą wylądować i wydobycie. Tu trzeba tylko dobrze to wszystko rozegrać. Jeszcze Broodlordy złapane bez opieki. Fangale na armię są rzucane, ale wikingi widzimy podlatują. Dzielona jest armia, żeby pojedyncze fangale nic nie robiły. Jeszcze Broodlord jeden został, no to jest well played. No to naprawdę było well played. Dziękuję wam za uwagę. Ten początek był trochę leniwy, ale potem to, co odstawił MMA, było klasykiem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, jak zawsze, jeżeli wam się podoba. Odwiedźcie też mój stream, odwiedźcie inne miejsca. Cześć!